Tam robisz, bo by się przydało, żeby ktoś tam przyjechał, luty pod białą.
No ale typy nie słyszysz, typy tutaj są do chuja.
No wiem, że są tu typy, ale się pytam właśnie, czy kampisz, co ty tam, bo wiem, że dwójka tam chodzi, nie?
Kurwa, kto się za mną pojawił?
Dobra, wiem, to zrób.
Kto ma SR czarną?
Ja!
Dobra, to ty. Chłopie, uważaj, oni tu strzelają.
A! Ja nie mam jak nawet się kurwa ruszyć jeszcze.
Wieszyn, to ty w sklepie?
Bo ja zaraz wykampię.
Ja jestem, słuchaj, w sklepie w...
No dobra, ale słuchaj.
Uważaj, za tobą gdzieś są.
A jestem na dole.
Wiesz, gdzie jest woda?
No słuchajcie, ja robię grupę. Poczekaj chwilę, ja tylko grupę ogarnę.
Ty u góry jesteś?
Czemu nie mogę dodawać?
Ej, drzwi otwarte! Drzwi zamykam. Kurwa, wyjebało mnie!
Wiesz, to jest morze?
Uważaj, mówiliśmy, nie baw.